No wstawaj, śpiochu. Znowu, naprawdę. Ech. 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 Nie mam siły na nic, Ice. To musisz m- mieć siłę. Chodź, przed nami długa wędrówka. Znowu? No przecież, jeszcze, no przecież jeszcze nie znaleźliśmy stada. Chodź. Ech. My na pewno idziemy w dobrym kierunku. No przecież dobrze idziemy. Chodź, ślady tak prowadziły przynajmniej. Chodź. Jak ja na to patrzę, to myślę, że zaraz zemdleję. Dopiero co się obudziłam. Trzeba było nie być śpiochem. Ech, chodź. Już na sam widok nie mam siły. No nie marudź już, chodź.